Cześć, z tej strony Maciej. Witam serdecznie moich odbiorców. Taki sobie wybrałem dzisiaj temat na podcast. Nigdy nie wybieraj łatwej drogi. I chcę porozmawiać o tym, dlaczego wybierać lepiej trudniejszą drogę, ale właściwą drogę. Chcę też omówić to, co się dzieje, kiedy uciekamy od wyzwań i dlaczego łatwa droga, choć kusi, zazwyczaj prowadzi nas donikąd. To jest na tyle uniwersalny temat, ale szczególnie bliski w mojej pracy, że kiedy spotykam ludzi, którzy musieli zmierzyć się z konsekwencjami łatwych wyborów, to właśnie zaznaczają to przerysowanie, że ten wybór nie był dobry. A dlaczego tak się dzieje? Łatwa droga kusi nas wszystkich, bo to jest wybór, który pozwala uniknąć bólu, wysiłku czy odpowiedzialności. Ale co się dzieje, kiedy zamiast trudnej rozmowy milczymy? Kiedy zamiast zmierzyć się z problemem uciekamy? Takie decyzje często kończą się jeszcze większym chaosem, a łatwe rozwiązania rzadko kiedy okazują się być trwałe. Na pewno zauważyliście w moich filmach, że rozmawiam z osobami bezdomnymi, z osobami, które utraciły rodziny i poczucie własnej wartości. I wielu z nich przyznaje, że łatwe wybory były właśnie początkiem ich problemów. Pamiętam taką rozmowę poza kamerą, jak jeden z mężczyzn powiedział, mniej więcej to brzmiało tak: Maciej, nigdy nie sądziłem, że skończę na ulicy. Na początku unikałem trudnych rozmów z rodziną, wolałem sięgać po alkohol, niż mierzyć się z problemami w pracy. Natomiast każdy kieliszek wydawał się łatwą drogą do zapomnienia. Ale wiesz co? To zapomnienie było krótkie, a cena za to była ogromna. Wielu z was wie, że ja nie piję od 12 lat i że też mam swoją historię, dosyć trudną. I ja jedynie mogę potwierdzić to, co on powiedział, że to chwilowe rozwiązanie problemów, jak sama nazwa wskazuje, było krótkoterminowe, a problemy zostały. Natomiast nie ukrywam, że alkohol jest ucieczką od problemów, jak zresztą każda inna substancja, ale to jest złudzenie, ponieważ uzależnienie jest tylko i wyłącznie objawem głębszego problemu, czyli niechęci do stawienia czoła trudnościom. To właśnie ta łatwa droga doprowadziła wielu z tych ludzi, których nagrywam, do miejsca, w którym znaleźli się na dnie.
Jest jeszcze takie zjawisko, które chcę zaznaczyć, że wiele osób jest już na dnie, ale jeszcze sobie z tego nie zdaje sprawy, ponieważ mają jeszcze jakieś zaplecze finansowe, jeszcze mają rodzinę, która ich wspiera albo im towarzyszy w tym upadku. Natomiast oni są na tyle jeszcze silni, że do nich to nie dociera. Łatwa droga to często ucieczka od odpowiedzialności. Czy to za swoje czyny, błędy, czy swoje życie. Kiedy rozmawiam z osobami bezdomnymi, wiele z nich mówi o momencie, w którym mogli coś zmienić, ale tego nie zrobili. Bałem się. Bałem się przyznać, że mam problem. Łatwiej było uciekać, niż prosić o pomoc. Tak, to ludzie, którzy w pewnym momencie swojego życia wybrali drogę, która wydawała im się prostsza. Ale właśnie ta prostota doprowadziła ich do sytuacji, w której musieli zmierzyć się z jeszcze większym bólem i jeszcze większymi konsekwencjami. Ja doskonale pamiętam moją alienację, kiedy moi znajomi, moi przyjaciele, albo osoby, których uważałem za przyjaciół, właśnie nie potrafili powiedzieć mi, że kroczę złą drogą, ponieważ oni sami też w zasadzie kroczyli podobną. I kiedy wyrwałem się z tego piekła, z uzależnienia, to oni wręcz szydzili ze mnie. Mówili, że się zmieniłem, że już nie jestem taki sam. I to ich kroczenie łatwą drogą czasami utrudniało mi trwanie w tym wyborze tej bardziej skomplikowanej drogi, ale tej właściwej drogi, tej trudnej drogi. I tak jak ja, są też osoby, które podjęły taką decyzję, by zmierzyć się ze swoimi uzależnieniami, by odbudować relacje, podjąć walkę o siebie. I to nie jest łatwe. To wymaga odwagi, determinacji, samozaparcia i oczywiście wsparcia bliskich. Jeżeli macie bliskich, którzy was wspierają, podziękujcie im, bo to wcale nie jest łatwe. Pamiętam też taką historię kobiety, która przez lata była w nałogu i straciła wszystko. I kiedy zdecydowała się na terapię, to wtedy powiedziała mi, że to była trudna decyzja w jej życiu, ale po raz pierwszy poczuła się Lepiej. Poczuła, że żyje. Że ta trudna droga, która jest przed nią i ta świadomość tej trudnej drogi pozwala jej właśnie na to, by być gotową na walkę. I to pokazuje, że choć trudna droga wymaga wysiłku, to właśnie jest jedyną drogą, która prowadzi do prawdziwych zmian. Bo tylko zmagania z samym sobą mogą dać poczucie, że coś w naszym życiu ma wartość. Żeby sięgnąć tak do znanych twarzy, żeby tylko nie bazować na osobach bezdomnych, albo na osobach ubogich lub na osobach uzależnionych, ponieważ jesteśmy mniej więcej równolatkami, bo tak patrząc na statystyki, na średnią osób, które oglądają ten kanał, przytoczę przykład Michaela Jacksona. Bo historia Michaela Jacksona to przykład z innego świata, ale mechanizm jest ten sam. On także unikał zmierzenia się z własnymi problemami i zamiast stawiać czoła demonom przeszłości, wybierał szybkie rozwiązania. Leki, które tłumiły ból. Otaczał się ludźmi, którzy mówili w zasadzie to, co on chciał usłyszeć. I jego życie, i jego śmierć pokazuje, że łatwa droga jest tylko pozorem. Może przynieść chwilową ulgę, ale na dłuższą metę zawsze prowadzi do upadku. Jakby podsumować to, co powiedziałem do tej pory. Twoje wybory, moje wybory, nasze wybory mają znaczenie. I niezależnie od tego, czy mówimy o historii Michaela Jacksona, czy o osobach, które zmagają się z bezdomnością i uzależnieniami, przesłanie jest jedno. Łatwa droga nigdy nie prowadzi do trwałego szczęścia. Trudne wybory, które wymagają wysiłku, kształtują nas jako ludzi i pozwalają odnaleźć prawdziwą wartość życia, są właściwe. Jeżeli stoisz przed wyborem, pamiętaj, łatwa droga może być kusząca, ale to trudniejsza droga przynosi prawdziwe zmiany. Życzę Wam i sobie, bo sobie w dalszym ciągu życzę, odwagi, by wybierać to, co wartościowe, a nie to, co wydaje się proste. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Maciej.